Jak rozwiązywaliśmy równania kwadratowe, obliczając deltę, to gdy delta była większa od zera, liczyliśmy x1 oraz x2. To są tak zwane pierwiastki. Można też powiedzieć, że to są miejsca zerowe funkcji kwadratowej albo rozwiązania równania kwadratowego. Gdy delta była równa 0, to liczyliśmy tak zwane x0, albo można powiedzieć, że x1 równa się x2 i obliczaliśmy według wzoru. Można powiedzieć, że równanie ma jedno rozwiązanie lub jeden pierwiastek. A jeśli delta wyszła nam ujemna, to pisaliśmy brak pierwiastków albo brak rozwiązania tego równania i równanie kwadratowe zostało wtedy rozwiązane. Jeśli masz problem z równaniami kwadratowymi, na kanale 369Hz znajdziesz film Równania kwadratowe, część pierwsza oraz część druga. Tam tłumaczę, jak rozwiązujemy równania kwadratowe i rozwiązuję przykłady. Aby rozwiązać nierówność kwadratową, dlatego też zrobiłam na środku strzałkę, trzeba najpierw postępować według tej reguły, jak rozwiązujemy równania kwadratowe. Czyli najpierw trzeba sprawdzić deltę i jeżeli istnieją pierwiastki, to je obliczyć. Czyli pierwszy krok przy rozwiązywaniu nierówności kwadratowych to jest znajdowanie pierwiastków, jeżeli one są. A następnie, jeśli obliczymy deltę i jeżeli te pierwiastki istnieją, je znajdziemy, to trzeba narysować na osi liczbowej parabolę. I tutaj masz rozrysowane wszystkie możliwości. Jeśli rozwiązujemy nierówność kwadratową i współczynnik przy x kwadrat nazwany jako a jest większy od zera, to znaczy, że ramiona paraboli są skierowane w górę. Jeśli, czyli mamy uśmiech, można tu sobie narysować taki rysuneczek. Jeśli delta jest większa od zera, to wiemy z rozwiązywania równań, że trzeba było policzyć x1 oraz x2. To znaczy, że są dwa pierwiastki, czy inaczej dwa miejsca zerowe. Jak już mamy rozwiązaną nierówność do momentu znalezienia pierwiastków i przechodzimy do rysowania osi liczbowej, to na tej osi liczbowej zaznaczamy te pierwiastki x1 i x2. Wiemy, że ramiona paraboli skierowane są w górę, więc rysujemy parabolę. Jeśli delta jest równa 0, to jest przypadek kolejny, ale a jest dalej większy od zera, czyli ramiona są skierowane w górę, a delta jest równa 0, czyli jest tylko jeden pierwiastek, czyli jedno miejsce zerowe, to zaznaczamy je na osi liczbowej i rysujemy parabolę w taki sposób, aby ona dotknęła we wierzchołku, dotknęła wierzchołkiem oś liczbową.
Jeśli a dalej jest większe od zera, czyli ramiona paraboli są w górę skierowane, ale delta wyszła ujemna, to znaczy, że nie ma pierwiastków, to trzeba tą parabolę narysować, ponieważ ramiona są w górę skierowane, a parabola nie może przeciąć ani dotknąć osi, to ona rysowana jest nad osią liczbową. Kolejny przypadek. Jeżeli teraz będzie współczynnik a mniejszy od zera, to znaczy, że ramiona są skierowane w dół, a delta jest większa od zera, czyli to znaczy, że są dwa pierwiastki, czyli dwa miejsca zerowe, które zaznaczamy na osi liczbowej, x1 i x2. No to parabolę rysujemy w taki sposób, że ona przechodzi przez te dwa miejsca zerowe i ramiona ma skierowane w dół. Jeśli a jest mniejsze od zera, czyli ramiona w dół, a delta równa 0, czyli jest jedno miejsce zerowe, to rysujemy tak parabolę, aby ona miała ramiona skierowane w dół i dotknęła wierzchołkiem oś liczbową. I ostatni przypadek, a mniejsze od zera, ramiona skierowane w dół i delta mniejsza od zera, czyli brak pierwiastków, to żeby tą parabolę narysować, a ona musi mieć ramiona skierowane w dół i nie może dotknąć ani przeciąć osi, to ona musi być narysowana pod osią. I to są wszystkie przypadki, które spotkasz w nierównościach kwadratowych, czyli już wiemy, że aby rozwiązać nierówność kwadratową, najpierw postępujesz tak jak w równaniu kwadratowym, liczysz deltę i w zależności od wartości tej delty większej czy równej, czy mniejszej 0, mniejszej od zera, odpowiednio liczymy pierwiastki lub tych pierwiastków może nie być. Potem przechodzimy do drugiej części rozwiązywania nierówności, czyli rysowania tej paraboli na osi, nie w całym układzie, tylko na osi liczbowej. I tutaj możesz mieć tych 6 różnych przypadków w zależności od zadania. No i na końcu podaje się odpowiedź w postaci przedziału. I to już pokażę Tobie na przykładach konkretnych. Podpunkt A. Rozwiązujemy nierówność kwadratową. Najpierw liczymy deltę. Sprawdźmy, jaka delta wyjdzie. Delta wyszła równa 9, jest dodatnia, zatem liczymy x1 oraz x2. Po obliczeniu pierwiastków przechodzimy do drugiej części. Rysujemy oś liczbową. Zaznaczamy na tej osi liczbowej rozwiązania. Uwaga, z lewej strony mniejsza liczba, minus 1 druga, z prawej strony większa liczba, 1. To są te dwa pierwiastki. Teraz sprawdzamy, czy ramiona paraboli skierowane są w górę, czy w dół. Nasze A jest ujemne, czyli ramiona paraboli rysujemy skierowane w dół. Żeby podać przedział rozwiązania tej nierówności, to trzeba zwrócić uwagę, jaką mamy nierówność. Jeżeli masz problem z odczytywania znaku nierówności, to odwołuję Cię do filmu Nierówności liniowe. Tam tłumaczyłam, jak rozpoznać, czy czytamy ten znak większy czy mniejszy, większy lub równy, mniejszy lub równy. Ta nierówność jest większa. Jeżeli ta nierówność jest większa, nie ma lub równe, czyli tej kreski pod spodem, to rysujemy kółeczka niepomalowane w środku na tym rysunku. I będziemy odczytywać to, co jest większe. Te liczby, które podstawione za x będą dawać nam wartość większą od zera. Jak to odczytać z tego rysunku? Jeśli dorysowalibyśmy oś y do naszego rysunku, powiedzmy ją tu gdzieś dorysuję, to ona nam wskaże, że wartości to właśnie y, ta oś y, która nam jest tu niepotrzebna, ale niech na razie tu będzie. Wszystkie wartości większe od zera są nad osią x, czyli tą osią na zielono narysowaną, tą pierwszą osią. A mniejsze od zera są pod osią. Możesz sobie nawet wyobrazić termometr na przykład, ta oś pionowa jak termometr, czyli miejsce przecięcia z osią x to jest 0. Wszystko, co jest nad osią x, bo to jest nasza oś x, jest wartością dodatnią, to, co jest pod, jest ujemne. Nasza nierówność jest większa od zera, czyli nas interesuje ta część wykresu, która leży na górze, nad osią x. Czyli nas interesuje ta część wykresu. I teraz wszystkie punkty leżące na tej części wykresu mamy powiedzieć, jakie przyjmują x-y. Albo robisz sobie takie rzuty na oś x i zobacz, że wtedy wszystkie x-y to są między liczbą minus 1 druga a jedynką. Może jesteś przyzwyczajony czy przyzwyczajona z lekcji, że zamiast tych strzałek piszemy sobie plusiki, albo jeden plusik, albo dwa czy więcej. Czyli ta część wykresu leży nad osią x, bo wszystko, co jest nad osią x, ta cała część wykresu nad osią x, przyjmuje wartości dodatnie, a tu mamy w nierówności większe od zera, dlatego patrzymy tylko na część wykresu, która przyjmuje wartości większe od zera. I to jest nasze rozwiązanie, które trzeba podać w przedziale x należy do przedziału od minus 1 drugiej do 1, ponieważ kółeczka są niepomalowane, nawiasy okrągłe. Ja zapisywanie tych przedziałów również tłumaczyłam w filmie Nierówności liniowe. Jeżeli jest problem, to Ciebie odwołuję do tego filmu, warto sobie przypomnieć.